No tak, cześć, zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. To jest taki bardzo nietypowy odcinek. Czemuż? No bo chcę Wam powiedzieć, że proszę, a w sumie ta osoba mnie prosiła, żebym nakręciła filmik, by no ten <sighs> żebym mówiła, żeby pisali pytania. Tak, możecie wiedzieć, że to od Krysteli LPS TV. A jak ona tam mówi, za niedługo Yuri TV. <laughs> Ale okej. Piszcie pytania do jej najnowszego filmu i ona ma tam jeszcze jedną wiadomość, że jeśli nie napiszecie pytań do jutra, to nie będzie kręcić filmików nigdy. Aż nie będzie tych pytań. No, szkoda, jeśli nie będzie filmów kręcić. Nie. Przepraszam. Ja jej nie wiem, czy napiszę pytania. No, bo nie wiem jakie zapewne. Ale dobra. Chcę wam też powiedzieć, że już jedna osoba jej pytanie napisała. I ona mówi, że trzy pytania, trzy te komentarze, a w każdym ponad max 10 pytań. A minimum to 5. Jeszcze dwie osoby, czyli ja i jeszcze jakaś inna. No, zachęcam do subskrybowania jej. Mam nadzieję, że też mnie podasz, że mają mnie subskrybować. No, ale to zależy od ciebie. <laughs> No. I chcę ci też powiedzieć, że... Chcę wam powiedzieć, nie. <laughs> Że nakręciła teledysk Karolina LPS TV, bo to moja koleżanka, nie, Karolina LPS, bo to moja koleżanka. I właśnie, jakbyście pytali się o ten maskotkę kanału, to jest o właśnie ten piesek, tylko że inaczej ubrany. <laughs> No, taka tutaj, taka ciekawostka. Tylko nie wiem, czy wam się ta ciekawostka przydała, bo niektórzy już mogą ją znać. I mnie ona o wszystkim powiadamia. No. <laughs>
Ale przed nami będzie piękniej.
No.
Prosto ze stacji RMF.
I za niedługo, nie wiem kiedy dokładnie, wyjeżdżam
Autobiografia i Przegraj. Nie wyobrażam sobie tego programu bez tej piosenki. Jak sugeruje tytuł, tekst zawiera wątki z prawdziwego życia. Było nas trzech, słynne.
na namioty, pod namioty, na wakacje.
To autor muzyki Zbigniew Hołdys, autor tekstu Bogdan Olewicz, no i piszący głównie teksty Budki Suflera i Lady Pank Andrzej Mogielnicki.
Nie wiem na ile dni i może czasami będę robić vlogi, lecz jak już mówiłam, czasami.
To oni jako nastolatkowie planowali mieć u stóp cały świat, a na naszych ogniskach wtedy, o, przecież pozycja obowiązkowa, absolutnie.
No. Więc lepiej... No, powiem wam, że...
Co ciekawe, polska
Więc się szykujcie na vlogi. Nie wiem ile będzie... Ojej. <laughs> Nie wiem, ile tam będziemy, więc lepiej się szykujcie na parę dni vlogów. Ale nie tylko vlogów, bo tam też będę też kręcić Q&A. Ale nie wiem, czy na tym kanale, czy na Krystalika Plus TV lub na Karolina LPS. No. Ale najczęściej będzie na Karolina LPS, chociaż mam też inne kanały, no, na które was też zapraszam. Już wam je wypominam. Chyba wymieniam. To już wam je wymieniam. No dalej, dalej, ładuje się i ładuje, patrzcie. I jest ich dużo, tak 3-4, mogę tak powiedzieć. I nie wiadomo, ile mam subskrypcji, ale to zobaczmy. Jak ja to zakładałam, to miałam 0. Mogło się to zmienić. <laughs> Okej, już jest. Mogliście dobrze znać Iskierka Mnowaczyk, już sprawdzam. Ile subskrypcji mam, bo serio to nie wiem. Dalej ładuj się. Teraz zrozumiałam, że internet dopiero mi się włącza. Ale ja kupię. Dobra. No już wam mówię. A no tak, zapomniałam, że tego kanału nie idzie wyszukać, więc sorry. Następny kanał to Wiki LPS. Już sprawdzam. Filmy miałam nakręcone. Lecz ile subskrypcji, już wam mówię. Jedna subskrypcja, jeden film. Może być. <laughs> Jeśli chcecie, to mogę wam powiedzieć, że ten kanał, na którym teraz nagrywam, ma aż 10 subskrypcji. Jessica Shy LPS 2, 3 subskrypcje. No i to są wszystkie kanały. Ten kanał, co teraz ma, ma 9 subskrypcji. No, dosyć. No, dosyć, dosyć. Chociaż serio to naprawdę, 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 naprawdę. Dobra, no więc pa, trzymajcie się, cześć. No, cześć, trzymajcie się, cześć.